Cześć, tu Rafał Płuciennik, pomysłodawca i twórca projektu Gladiators. Nasz projekt to cały świat ludzi, którzy chcą aktywnie żyć, ruszać się. Pamiętajcie też, że projekt Gladiators to kilkadziesiąt oddziałów w Polsce, gdzie pod okiem naszych trenerów możecie szlifować formę, spędzać super czas, ćwiczyć z innymi. Wszędzie tam możecie zapisać się przez naszą aplikację.
No hej Rafał, co taki zdziwiony? Dajesz tutaj na dzień dobry bieg bokserski.
Możesz zapisać się na treningi personalne, ale zawsze lepiej ćwiczyć z ekipą. Pamiętaj, przez naszą aplikację możesz zapisać się w dowolnym miejscu w Polsce.
Uwaga ekipa, challenge na pierwszy do tamtej latarni!
Jedziemy! Ej, czekajcie! Każdy z naszych gladiatorów może skorzystać z potężnej bazy benefitów. Benefitów, czyli zniżek dla Was. Z jednej strony tych zniżek sportowych, takich jak zniżki na biegi, wizyty u fizjoterapeutów czy sprzęt sportowy. Z drugiej strony tych lifestyle'owych, takich jak zniżki na wakacje, zniżki na taksówki, zniżki na pobyty w super hotelach, na przesyłki kurierskie i całej masy mega, mega fajnych benefitów. Pamiętajcie, że cały świat Gladiatora, łącznie z tym wszystkim, o czym mówię, dostępny jest w naszej aplikacji Gladiators, która działa szybko, działa błyskawicznie i wszędzie tam możecie realizować nasze benefity. O.
Dzień dobry, przesyłeczka dla pana Płuciennika. Proszę bardzo, miłego dnia życzę.
Projekt Gladiators to również spektakularne eventy, które dla Was organizujemy. Od początku projektu zrobiliśmy event na torze wyścigowym, gdzie gladiatorzy, mierząc się z samochodami wyścigowymi, biegli po torze w Poznaniu. Zrobiliśmy dwudziestoczterogodzinny event w siedzibie R M F-u na Kopcu Kościuszki. I zrobiliśmy charytatywny event, gdzie gladiatorzy w sztafecie biegli z Olsztyna do Sopotu. Na najbliższy czas planujemy dla Was eventy ponownie na torze wyścigowym, ale tym razem usiądziecie za kierownicą Ferrari czy Lamborghini. Planujemy event, gdzie po centrum Warszawy ja będę ścigał się samochodem wyścigowym z Wami biegnącymi w sztafecie. Jestem ciekawy, kto będzie szybszy. Planujemy event na dachu biurowca i wiele, wiele innych spektakularnych akcji. Gladiators to przede wszystkim projekt ludzi z pasją. Dołącz do nas, niezależnie ile ważysz, jaką masz kondycję, czym się zajmujesz. To totalnie nie ma znaczenia. Najważniejsze, żeby chcieć przekraczać z nami granice wyobraźni. Zastanawiacie się, o co chodzi z tymi punktami? Otóż za każdą aktywność w naszej aplikacji zdobywacie punkty. Te punkty sumują się w rankingach, a rankingi to niesamowite nagrody. To loty śmigłowcem, to vouchery na kodrive Ferrari na torze, to weekendy w luksusowych hotelach, to kasa, którą możecie wybrać u naszych partnerów w ich sklepach. To cała masa super emocjonalnych nagród. A ja, jako wielki fan motoryzacji, wybieram na weekend takie cacko.